Cześć, dzień dobry wszystkim. Witam pięknie na kanale LiveATCDigital w nowej serii Jak po 50 roku życia zrobić licencję PPL-a w Wielkiej Brytanii. Dzisiaj kieruję się na lotnisko, dzisiaj dzień biurowy. Zanim w ogóle zacznie się cokolwiek, jakieś kursy w Wielkiej Brytanii, jakieś latanie, trzeba niestety odbębnić swoją papierkową robotę. Czyli najpierw musimy zgłosić się do szkoły, w której będziemy trenować. Tam dostaniemy kwity do wypełnienia, skierowania na różne kursy. Takim jednym z takich kursów jest kurs bezpieczeństwa poruszania się po lotniskach. Tak więc ja ten trening ponad 3-godzinny i egzamin mam już za sobą. Przyszedł mi również certyfikat o niekaralności z brytyjskiej policji. To też jest wymagane, żeby poruszać się po brytyjskich lotniskach jako pilot. Tak więc wszystkie te rzeczy skompletowałem. No i dzisiaj kierunek lotniskowy robić sobie już taką stałą przepustkę do poruszania się po lotnisku, do dostępu na płytę lotniska, gdzie będziemy mogli sobie do tego samolotu dojść. Koszty takich wszystkich tych dokumentów, treningów, kurs security, czyli ten awareness training kosztował mnie 20 funtów. Certyfikat o niekaralności 11 funtów. Rejestracja w systemie CAA jest bezpłatna. To jest portal, gdzie rejestrujemy się z dostępem do treningów i do egzaminów. To też się trzeba zarejestrować i to musi szkoła aktywować. Tak więc na tą chwilę takie podstawowe koszty to powiedzmy w granicach 40 funtów. Ja to potem napiszę na dole, co dokładnie ile kosztowało, albo tu w filmie gdzieś te ceny zamieszczę, bo nie pamiętam dokładnie już w tej chwili. No i kiedy już te wszystkie dokumenty skompletujemy, wracamy do swojej szkoły lotniczej. Tam musimy udać się do Biura Ochrony Lotniska albo jak kto woli do Security Gate. Dokumenty złożyć. Oczywiście te dokumenty muszą być potwierdzone przez szefa szkoły pilotów i wtedy wyrabiają nam tam tą stałą przepustkę już taką dostępu na płytę lotniska i do szkoły. Tak więc dzisiaj taki mocno dzień techniczny. Ja od razu tam jadę, muszę się zorientować w cenach słuchawek, takich rzeczy. Muszę się w nie zaopatrzyć, żeby za każdym razem nie pożyczać tam, nie brać ze szkoły, bo te słuchawki są różnej jakości, ja o higienie to już nawet nie wspomnę. Tak więc warto mieć swoje. Ja nie będę kupował jakichś drogich słuchawek po 1000-1500 funtów. Latałem ostatnio w słuchawkach Puleja i dla mnie były zupełnie wystarczające, głośne, fajne, rozumiałem wszystko, wszystkie dźwięki były fajnie wygłuszane, a komunikacja między mną a instruktorem i kontrolerami ruchu lotniczego była perfekcyjna. Tak więc nie będę szukał, te słuchawki są w cenie 200 funtów. Tak więc wydaje mi się, że to jest, wiecie, dla takiej osoby jak ja, która lata okazjonalnie raz naprawdę na miesiąc czy dwa razy na miesiąc, są zupełnie wystarczające. Wiadomo, jeśli ktoś planuje latać komercyjnie gdzieś później 20 kolejnych lat, no to wiadomo, że musi zainwestować w jakieś lepszej jakości słuchawki. Dla mnie one są dobre, bo obejmują całą małżowinę uszną, czyli wchodzi mi ucho całe do słuchawki, nic nie ciśnie, nic nie gniecie i to jest bardzo fajne, wygodne. Tak więc takie słuchaweczki będę chciał sobie dzisiaj również zakupić. A nie wiem, ile mi tam zejdzie przy załatwianiu tych dokumentów. Mam nadzieję, że niedługo. Pogody do latania dzisiaj niestety nie ma, niska podstawa, zresztą samolotów żadnych dostępnych nie ma. Ja mam booking na 6 września, tak więc 6 września pewnie wrzucę jakiś filmik, jakieś krótkie takie wstawki. Zobaczymy, co się uda nagrać. No i co, zaczynam już tak powoli na poważnie swój trening. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie układało. Cały czas spędzam sporo czasu nad książkami. Mam taki dostęp do testów oczywiście, do wiedzy, na której się uczę do egzaminów, więc nad tym też dość mocno pracuję. No i co, staram się jak mogę. I zachęcam wszystkich, obojętnie w jakim wieku nie jesteście. Jak widzicie, ja nie jestem młodym człowiekiem, a wydaje mi się, że nie jest to jakiś próg nie do przeskoczenia. Trzeba jakieś te swoje granice zwiększać. Tak już jesteśmy stworzeni, że jeśli dojdziemy do pewnej granicy, to kolejną granicę chcemy przeskakiwać i podnosić te granice. A także jest to jakaś forma spełniania swoich marzeń. To jest droga forma spełniania swoich marzeń. No bo nie ukrywajmy, no kupę kasy to wszystko kosztuje. Ale wydaje mi się, że warto. Życie jest tak krótkie i życie jest tylko jedno, że warto naprawdę czasami podążać ku swojemu wybranemu celowi, który się gdzieś tam w życiu ma. No i warto spełniać marzenia, bo wiecie, marzenia gdzieś tam tłumione potem prowadzą do jakiejś tam frustracji, a wydaje mi się, że nie warto na to marnować czasu, tym bardziej, że Dni upływają. Jesteśmy koło lotniska, po lewej stronie jest teraz lotnisko. Tego nie widać może przełom. O, po lewej stronie jest lotnisko, tu jest GMI, to jest firma prywatna, czarterowa. Tutaj można sobie biznes jeta wypożyczyć. Również oni mają czasami na swojej stronie fajne oferty, na przykład gdzieś tam przebazowują małego jeta i do Europy można sobie takim jetem polecieć za 6 dyszek albo za 100 funtów. Tak więc bardzo fajnie. Będziemy wjeżdżać za chwilkę na teren lotniska London Oxford, a tak naprawdę mieści się ono w Kidlington, tak jak już powiedziałem kiedyś. Mała wioska pod Oxfordem, na północ od Oxfordu, tak naprawdę około 5 mil. Oxford Airport to dawniej było bardzo małe lotnisko, w tej chwili pobudowało się tych budynków mnóstwo. Szkoła się dość fajnie, mocno rozwija, jest tu tych szkół w tej chwili już chyba 6. Tak więc no, robi się dość, dość ciasno. Nowe budynki się budują na lotnisku. No, myślę, że postawienie na lotnisko biznesowe, a nie lotnisko takie komercyjne typowo jak to miało być. Tutaj było sporo połączeń do Szkocji, do Irlandii. Zrezygnowano z tego pomysłu, zostano przy pomyśle lotniska biznesowego, szkoleniowego. Tak więc wiecie, myślę, że to był dobry pomysł, bo lotnisko się rozwija bardzo szybko, biznesowo właśnie. Mnóstwo uczniów, studentów, pilotów takich, którzy tu czekają, kadetów po lewej, po prawej stronie. Nie widać tego było, miałem kamerkę przestawioną, ale no jest tu setki ludzi codziennie, młodych, szkolących się do swoich licencji, do swoich linii lotniczych. No ja cóż, ja idę, właśnie wjeżdżam na parking szkoły, tam nowe hangary z tyłu pobudowane, wszystko nówka, rozwija się to dość mocno. A ja idę do szkoły, zostawię dokumenty, wyrobimy sobie licencję, nie tyle licencję, to przepustkę. No i zobaczymy, jak to w dalszym ciągu będzie wyglądać. A tu chyba jest wyjazd. Nie będziemy wyjazdu zostawiać. Staniemy tu gdzieś sobie z boku, gdziekolwiek w zasadzie. I tak nikt nie wie, gdzie tu trzeba parkować. Dobra. Tak więc pozdrawiam wszystkich. Może coś jeszcze nagram ze środka z klubu, jeśli będę miał chwilę tam zaglądnąć z lotniska, może z płyty. I co? Do usłyszenia. Po powrocie na pewno jakiś live będzie na symulatorowym lataniu. Cześć, trzymajcie się. Powodzenia.